Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa.
Rozdział trzydziesty pierwszy. O porzuceniu wszystkich stworzeń dla odnalezienia Stwórcy. Panie, potrzebna mi jest jeszcze większa łaska, jeśli mam dojść do tego, żeby mi nikt nie mógł przeszkodzić, żadne stworzenie. Bo dopóki powstrzymuje mnie jakaś rzecz, nie mogę swobodnie wzbić się i ulecieć ku Tobie. Pragnął swobodnie szybować ten, kto mówił: gdybym miał skrzydła jak gołąb, to bym uleciał i spoczął. Cóż spokojniejszego nad czyste spojrzenie. Któż swobodniejszy od tego, kto niczego na ziemi nie pragnie? Zatem trzeba się wznieść nad wszystkie stworzenia, całkowicie zapomnieć o sobie i w uniesieniu ducha zobaczyć, że wśród stworzeń nie ma nic podobnego do Ciebie, Stwórcy wszystkiego. A jeśli kto nie uwolni się od wszystkich stworzeń, nie będzie mógł z całą swobodą kierować się ku rzeczom Bożym. Niewielu jest kontemplatyków, bo nieliczni tylko potrafią całkowicie oderwać się od przemijających stworzeń.